Każdy z nas ma czasem problem z wiarą. Przeżywamy pustkę, ciemność w duszy. Kończą się fajerwerki duchowe, a pojawia się zwątpienie, a czasem nawet pokusa odrzucenia zupełnie Boga. Z pomocą przychodzi nam Maryja. Ona rozprasza cienie niewiary. Ona nie zwątpiła, gdy anioł powiedział jej, że pocznie bez udziału męża. Nie zwątpiła, gdy patrzyła na Syna Najwyższego, gdy konał na krzyżu. Nie zakończyła swojej misji, gdy Jezus wstąpił do nieba. Ona ciągle jest w kościele swego Syna. Jest światłem, które w chwilach trudnych, nazywanych czasem nocą duchową, oświetla tę właśnie noc. Z nią nie trzeba się bać. Ona jest matką, najlepszą, najspokojniejszą, najpewniejszą. Iść z nią przez życie to jakby iść po dobrze oznaczonym szlaku. To z pewnością będzie nam łatwiej przemienić świat, ale przede wszystkim zobaczyć w sobie dziecko Boże. W pewien sposób, jak bardzo Matka Boża jest gotowa nam pomagać.
Błogosław zawsze mnie i swą pomocą dasz na życia ciężki czas.